AI wymyśla historię na trzy losowe słowa. Dzisiejsze słowa to poligraficzny, podległy, wężowy, a oto historia. Jacek miał w sobie wężową postawę. Zawsze podlegał swoim emocjom i nie miał zamiaru ich zmieniać. Jego zachowanie było zwykle zimne i odległe. Inni ludzie zawsze czuli się niezręcznie w jego towarzystwie. Jednak w głębi duszy Jacek czuł się samotny i sfrustrowany. Nie miał pojęcia, jak poradzić sobie z tymi uczuciami. Zamiast tego uciekał w swoją wężową postawę, aby odgrodzić się od innych. Jacek zaczął postrzegać swoje podległe emocje jako swoją skorupę, która chroni go przed zranieniem. Przez lata ta skorupa stała się coraz grubsza, a Jacek coraz bardziej oddalony od innych. Jednak pewnego dnia pojawiła się osoba, która uświadomiła Jackowi, że nie mus.